Witam Państwa w Fake Studio Pani Monia i zapraszam na podsumowanie wiadomości z minionego tygodnia. Trwa oblężenie stadionu miejskiego w Hipokrycach, gdzie zabarykadowali się bezdzietni przedstawiciele stowarzyszenia Wszystko to kwestia organizacji. Stadion otaczają tłumy matek skandujące brzydkie słowa. O sytuacji będziemy informowali Państwa na bieżąco. Prokuratura w Przedszkolewie przyjrzy się bliżej sprawie Hani P. i Julii Z. Julia oskarża Hanię o nazwanie jej bambikiem.
Haniu, czy rozważasz przeprosiny?
Julia nie kryje żalu i ostrzega.
Nie zaproszę jej na urodziny.
Sprawie przyjrzy się bliżej powołana do tego komisja z grupy tęczowych biedronek. A na koniec fakty ze świata muzyki. Tegoroczny hit na Parentowizję został wybrany. W tegorocznej edycji będziemy mieli szansę usłyszeć utwór solo.
Ja codziennie solo, solo, śniadanie, pranie, down, digi, down, down, down. Ja codziennie solo, solo, to śniadanie dziecko, gdy ma szał.
Więcej informacji w jutrzejszym porannym wydaniu postów Pani Monia. Mówiła dla Państwa Monika Sobkowiak. Dziękuję za uwagę.